Witamy na kanale Promotheus Polska.
Kurtka softshell damska lub męska Krajwit kosztuje 48 zł 99 groszy. Kurtka softshell męska lub damska Krajwit kosztuje 48 zł 99 groszy. Livarno Home dwuwarstwowa kołdra na 4 pory roku kosztuje 79 zł 99 groszy. Bluza szerpa damska lub męska Krajwit kosztuje 44 zł 99 groszy. Krajwit skarpetki trekkingowe, dwie pary za 18 zł 98 groszy. Kurtka softshell dziecięca Lupilu kosztuje 34 zł 99 groszy. Bluza szerpa dziecięca Lupilu znak zarejestrowania kosztuje 29 zł 99 groszy. Silvercrest znak zarejestrowania suszarka spożywcza 370 W kosztuje 139 zł. Silvercrest znak zarejestrowania suszarka do żywności 370 W kosztuje 139 zł.
Maszynka do mielenia Silvercrest znak zarejestrowania Kitchen Tools o mocy 300 kosztuje 99 zł. Zestaw 3 lub 4 pojemników na przyprawy Venco kosztuje 29 zł 99 groszy. Pościel z bawełny satynowej Livarno Home o wymiarach 140 na 200 cm kosztuje 69 zł 99 groszy. Livarno Home dekoracyjny krasnal kosztuje 29 zł 99 groszy. Livarno Home składany stolik śniadaniowy z bambusa kosztuje 29 zł 99 groszy. Livarno Home jesienna dekoracja z terakoty kosztuje 14 zł 99 groszy. Komplet zasłon z bawełną Livarno Home kosztuje 69 zł 90 groszy. Świeczki zapachowe Livarno Home kosztują 4 zł 99 groszy. Livarno Home dekoracyjna dynia LED lub szklany grzyb LED kosztuje 24 zł 99 groszy. Livarno Home obrus lub zestaw dwa bieżników na stół kosztuje 19 zł 99 groszy.
Parkside akumulatorowa wiertarków-krętarka 20V kosztuje 79 zł 99 groszy. Parkside akumulatorowa frezarka obrotowa 20 V 129 zł. Parkside akumulator litowo-jonowy 20V kosztuje 99 zł. Parkside znak zarejestrowania akumulator litowo-jonowy 20V 2Ah kosztuje 99 zł. Parkside znak zarejestrowania zakrętarka udarowa 20V kosztuje 129 zł. Parkside akumulatorowa sprężarka i pompka 20 V kosztuje 99 zł. Parkside znak zarejestrowania akumulatorowa lampa ręczna LED 29 zł 99 groszy. Parkside akcesoria warsztatowe kosztują 9 zł 99 groszy. Parkside akumulatorowa lamelownica 20 V 149 zł.
Jeśli podobają Ci się nasze filmy, zostaw lajka, udostępnij i zasubskrybuj nasz kanał. Dzięki temu nie przegapisz żadnych nowych promocji i zniżek.